W te wakacje ORLEN S.A. organizuje wiele wydarzeń dla dzieci oraz ich rodzin. W ostatnią niedzielę lipca na trasie pikników ORLEN znalazł się Sochaczew, w którym odbył się piknik sportowy. W czasie trwania tej imprezy ORLEN Team zaplanował spotkania ze sportowcami Kacprem Sztuką, Dawidem Karkosikiem, Bartkiem Marszałkiem oraz rugbystami Orkan Sochaczew.
Dzisiaj mamy taki mały pokaz rugby dla dzieci, dla dorosłych, żeby przedstawić naszą dyscyplinę szerzej tutaj w środowisku Sochaczewa, ludziom, którzy przyjechali na roztańczoną Polskę. Staramy się szerzyć rugby. Jesteśmy brązowymi medalistami, wcześniej byliśmy mistrzami Polski, więc rugby w Sochaczewie jest znane, ale chcemy zachęcić młodych adeptów, aby przychodzili na treningi.
Mamy tutaj taką strefę sportowo-rekreacyjną, mamy 8 stref. Dzieciaki dostają kartę z pieczątkami, zbierają sobie pieczątki, później w nagrodę otrzymują różne gadżety sportowe typu frisbee, piłki, a promujemy przede wszystkim sport, czyli mamy tutaj wspinaczkę, mamy dużo atrakcji sportowych, ale mamy też typu malowanie buziek, więc dla każdego coś się znajdzie. Dla dorosłych przed chwilką mieliśmy trening fitness, mamy rugbystów i trening dzisiaj z nimi, więc naprawdę dużo się dzieje.
W dobie komputerów, telefonów i gier internetowych dzieci i młodzież coraz rzadziej spędzają czas na świeżym powietrzu, uprawiając jakikolwiek sport. Właśnie takie pikniki mają zachęcić najmłodszych do większej aktywności fizycznej.
Jak wiemy, nasze zdrowie wywodzi się z ruchu. Im więcej ruchu, im więcej różnorodności, biegania, skakania, jakiegoś przewracania się, przepychania. To, co jest u nas w rugby, świetnie jakby się wpisuje w aktywność fizyczną, więc warto być aktywnym, warto dbać o swoje zdrowie.
No właśnie tutaj pokazujemy, że nie tablet, nie telefon, tylko wyjść z tymi dziećmi, spędzić aktywnie tę sobotę, że sport jest super.
A czy dzieci chętnie brały udział w tym sportowym pikniku?
Tak, bardzo. Przede wszystkim zbierają dzielnie te pieczątki, te 7 stref muszą odstać swoje, bo jest zainteresowanie bardzo duże, ale na koniec mają zdjęcie na podium, nagrodę i są takie spełnione i szczęśliwe.
Wydarzenie to towarzyszyło dwóm dużym imprezom w Sochaczewie, Polsce od kuchni oraz koncertowi Roztańczona Polska.